Sprzęt, który będzie służył głównie do edukacji dzieci i młodzieży i jak Państwo mają okazję zobaczyć, obrazuje podstawowe zagrożenia, które mogą wystąpić w domu jednorodzinnym.
Dzięki uprzejmości portalu twoja słupca kropka p l jesteśmy w stanie pokazać Państwu działanie sprzętu, który został zamówiony przez powiat jeleniogórski. Mowa o mobilnych symulatorach zagrożeń pożarowych.
To jest bardzo nowoczesne urządzenie, że można powiedzieć naszpikowane elektroniką.
To jeden z nich. Wygląda jak zwykła makieta lub domek dla lalek, jednak w rzeczywistości to nowoczesne
Rozmaite systemy przewodzenia, które mogą być automatycznie jakby
Południowy kraj. W każdym z tych pomieszczeń są
narzędzie edukacyjne.
W ramach działań edukacyjnych kupiliśmy trzy symulatory zagrożeń pożarowych. Jest to, to domek jednorodzinny w skali jeden do dwunastu, również budynek użyteczności publicznej oraz las. Te urządzenia, które są naszpikowane elektroniką, pozwalają na to, aby zasymulować pewne zagrożenia, które mogą wystąpić tak naprawdę wszędzie, czy to w domu, czy to w pracy, czy właśnie w lesie.
Również na monitor i można również na monitorze podać dodatkowe materiały
Dzięki sterownikom, które są budowane, możemy pokazywać, w jaki sposób rozprzestrzenia się pożar, czy też dym, czy to w budynku, czy w lesie.
Skąd pomysł, żeby w ogóle taki symulator jeszcze aktywnizować, można powiedzieć, tutaj ma coś takiego urządzenie?
Jednak nawet najnowocześniejszy sprzęt na nic się nie zda, jeśli nie będzie obsługiwany przez odpowiednie osoby.
Tych mobilnych symulatorów na terenie kilka albo kilkanaście, natomiast
Ten sprzęt na co dzień będzie wykorzystywany przez Państwową Straż Pożarną, mamy z nimi porozumienie, więc symulatory są mobilne, będą jeździły po jednostkach oświatowych. Również mamy porozumienie z Karkonoskim Parkiem Narodowym, gdzie będziemy wykorzystywali ten trzeci symulator, symulator pożaru lasów i tego typu zagrożeń.
Zakup mobilnych symulatorów zagrożeń pożarowych był możliwy dzięki realizacji projektu.
To ważne dla nas zadanie zostało w dziewięćdziesięciu aż dziewięćdziesięciu procentach sfinansowane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. W ramach tych środków stu pięćdziesięciu tysięcy zakupiliśmy, jak już powiedziałem, trzy mobilne symulatory zagrożeń pożarowych, ale również kilka tysięcy takich ulotek, broszur, kolorowanek dla dzieci, które informują, jak zachować się w sytuacjach zagrożenia, czy to pożarowego, czy też innej sytuacji niebezpiecznej, która może się wydarzyć każdego dnia.